Dwa filmy, które wysłałem. Jeden film pochodzi Buford tyłu, czyli przed pewnie nowym serialem był transmitowany. Wiecie, jeszcze wysłałem tam oprawę graficzną TV Plus 2015-2017 roku, a tu jeden normalny, drugi do tyłu i to nagra, jak się nie uda nagrać. Więc oglądajcie filmy, zostawcie subskrypcję, łapeczkę w górę i wtedy będą gry powoli. Niektóre filmy będą też od tyłu, ze względu na starość, ale w ogóle powstał wczoraj film oprawy z 2015, wiecie o co chodzi, te identy brzmiało bardzo trochę źle, więc oglądajcie mój kanał i dowiecie się już pewnie będzie seria pierwsza Ski Jump, 13 odcinków pewnie też będzie, zobaczymy jakie będzie zawieszenia Mobizena, więc wiem. Do zobaczenia.